Następny tydzień przyniesie wiele ciekawych kulturalnych wydarzeń, o których już teraz w bloku ogłoszeń.
W okresie od sierpnia do grudnia 2019 roku Urząd Miasta Wąbrzeźno realizować będzie projekt pod nazwą Planowanie z mieszkańcami, w ramach którego przeprowadzone zostaną konsultacje społeczne dotyczące zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego przy ulicy Jeziornej w Wąbrzeźnie. 26 września o godzinie 16:30 w sali konferencyjnej amfiteatru odbędzie się spotkanie z mieszkańcami ulic Chełmińskiej i Jeziornej. Zapraszamy. Rusza nabór wolontariuszy do Szlachetnej Paczki. Już teraz możesz zgłosić swoją kandydaturę, żeby móc nieść pomoc drugiemu. Szczegółowe informacje podane są na stronie www.szlachetnapaczka.pl/superw. Od 12 do 15 września będzie się odbywał Wąbrzeski Festiwal Historyczny. Już jutro w czwartek o godzinie 17 wystawa pod tytułem Pamiątki po dawnym Wąbrzeźnie. W piątek w Domu Kultury od godziny 17 rozpoczną się prelekcje naukowe Joanny Kalenik, Michała Młotka oraz Pawła Beckera. Sobota przyniesie nam piknik oraz ognisko na Podzamczu, a także spacer historyczny, który wystartuje spod WDK. Festiwal zamknie w niedzielę msza święta w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza. 19 września rozpocznie się 9. Wąbrzeski Festiwal Turystyczny. Impreza jak co roku opiera się przede wszystkim na spotkaniach z prelegentami, którzy opowiedzą o swoich podróżach m.in. do Afryki, USA, Tajwanu czy Amazonii. Oprócz tego można zapisywać się na marsz na orientację oraz turniej paintball. Spotkania z podróżnikami odbędą się w Wąbrzeskiej Bibliotece. 20 września czekają nas kolejne seanse kina zbliżeniowego Wiza. Tym razem w repertuarze znalazła się animacja Angry Birds 2, dramat historyczny pod tytułem Piłsudski oraz Horror, to rozdział 2. Bilety dostępne w kasie kina Wiza w dniu projekcji oraz w przedsprzedaży online. 21 września odbędzie się rajd rowerowy. Urząd Miasta Wąbrzeźno zaprasza wszystkich zainteresowanych na Wąbrzeski Rynek o godzinie 10. Miłośników gry w szachy zapraszamy na turniej szachów szybkich FIDE. W tym roku rozgrywki odbędą się 22 września o godzinie 10. 24 września w Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej o godzinie 17:30 odbędzie się spotkanie autorskie z Olgą Wiechnik. Głównym tematem będzie rozmowa na temat jej debiutanckiej książki pod tytułem Posełki – 8 pierwszych kobiet. Serdecznie zapraszamy.
Specjaliści Lokalnego Punktu Informacyjnego Funduszy Europejskich w Grudziądzu zapraszają na bezpłatne konsultacje dotyczące możliwości wsparcia w ramach Funduszy Europejskich. Najbliższe spotkanie odbędzie się 25 września w godzinach od 8:30 do 11 w Starostwie Powiatowym w Wąbrzeźnie. Wąbrzeski Dom Kultury zachęca do składania prac plastycznych w konkursie Wakacyjna Przygoda. Udział wziąć mogą dzieci w wieku przedszkolnym oraz uczniowie szkół podstawowych z terenu województwa kujawsko-pomorskiego. Prace należy dostarczyć do 27 września. 4 października wąbrzeźnianie będą mogli powitać jesień na rynku podczas okolicznościowego jarmarku. Dokładny program imprezy dostępny wkrótce. Do 11 października można zgłaszać kandydatury w konkursie Polskie Zapomniane Cmentarze. Maksymalnie 5 wywołanych zdjęć należy dostarczyć do Wąbrzeskiego Domu Kultury. 18 października o godzinie 18 w WDK odbędzie się spektakl teatralny pod tytułem Kariera po polsku. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do zakupu ostatnich biletów, a osoby, które zarezerwowały wejściówki, prosimy o odbiór ich w Wąbrzeskim Domu Kultury. Po wakacyjnej przerwie ruszył nabór do kół zainteresowań działających w strukturach Wąbrzeskiego Domu Kultury. Wykaz sekcji i terminy zapisów znajdą Państwo na stronie placówki. Więcej informacji na temat aktualnych wydarzeń na stronie WDK, Urzędu Miasta oraz portalach społecznościowych. Planowane inicjatywy rozpisane są także w informatorze imprez na 2019 rok.
Informacji na temat nadchodzących wydarzeń udzielają organizatorzy.